Skierniewice rano. <clears throat> Ja przyjeżdżam, a tutaj pusty rynek. Pusty rynek, a tu się okazuje, że oni uciekli wszyscy tam pod te wiaty. Ale można buty kupić. Jak po jakieś specyfiki dla gołębi, to tutaj do pani.
Ja tego Grzesiek nie chcesz kupić?
Jest. O, ja tak zawsze, no tutaj pusto. Oni tam uciekli wszyscy. Ale to się przejdziemy z tamtej strony, zobaczymy. Tutaj są wytrwali.
Tutaj kurwa czasami przyjeżdżam, po prostu przyjeżdżają ludzie po to, bo to jest Zagłębie. To jest Zagłębie.
W jakiej cenie takie kurki?
Kurki?
No.
Nie wiem, tam po 50, od 50 do 50.
Wiesz, że ja cię nie poznałem?
To do zobaczyska następnym razem.
Bogaty będziesz.
Zależy i nawet są po 3 dychy, co nie? Jak te młodsze tutaj.
Do Tomka dzwoń. On handluje teraz.
Niektóre to jakie rabcie mają. To za tą 50 zł bym chciał.
YouTuber to wie, że jak zaprezentować. <laughs> Dzięki. Dzień dobry. W jakiej cenie taki peścik? 10 zł Budapeścik. No, chłopaki dzisiaj nawieźli towaru. Dzień dobry. Poprzeszkadzam trochę.
Siema.
O, siemano, jesteś tam. Myślałem, że ciebie nie ma. Pan przywiózł mi jasne. Ile takie jasne?
Po 15.
Po 15 zł. Ile ich jest wszystkich? To jest lot?
Tak, to te jasne, te pasiate tutaj, te plecate, to są wszystko jednego.
No ale to nie, to nie po 15 zł, nie?
Tak samo.
Tak?
Tak razem to tak samo.
A, jak razem by wszystkie szły.
A na wybieranie po dwie dyszki.
Na wybierane.
Czy te, czy tamte, ma być ich mniej. Znaczy to są z tych gołębi, co tydzień temu ci mówiłem, nie?
No.
Co miałem te perłowe, te pasiaki, te maślaki. No właśnie dzisiaj jasne.
Pawiki po ile? A tak... Tamte są ładne. Na żółtych ogonkach. Tomuś, krymki dla ciebie. Ta żółta jest bardzo taka fajna. No, handlują panowie, więc nie chcę im przeszkadzać.
Ile to kosztuje, tak się spytam najprzód.
15.
Pokaż pan to.
Ja rozumiesz, sprzedałem Budapesztów 113.
No Budapeszt to biorą.
Biorą. Cały lot przyjechałem, wziąłem po 12.
Ile?
Dzień dobry. Ale się rozwalili po tym rynku dzisiaj. Totalny szok.
Wszystko łapane. W dwóch miejsc były z jednego miejsca.
I w jakiej cenie? Takie po 7 zł?
A 7 zł. 140 jest, 2,5 stówy po 6 zł.
Nie, ja to same jasne, nie, ale...
To ja wiem. Jest białogonek fajny. Siata.
Dziękuję. Dzień dobry. Białoogon ten perłowy? Perłowy.
Samczyk.
Samczyk. Białoogon, nie?
Tak.
Bez fartucha czy on jest wylot?
Ja nie, no bez.
I w jakiej cenie taki?
50 zł.
50 zł. A ciemno, nic nie widać. Ładny dziobek. Czajka w jakiej cenie?
3 dyszki.
30 zł. Dzień dobry. W jakiej cenie takie peszty?
8 zł.
Po 8 zł. W jakiej cenie takie jasne?
4 dyszki.
Nic nie spuścisz?
120 za 3.
Twoje czy do handlu brałeś? Twoje?
Kolego, ale to dychę należy się za takie coś. Inaczej to...
Dobra, ja ci dam dychę, a ty mi dychę za reklamę. <laughs> Dobra?
Żartuję, żartuję.
<laughs> W cenie takie krymki?
500-600 zł.
500-600 zł. A tutaj te szeczki?
500 zł, par.
500 zł para. I te ostatnie krymki?
500 zł.
Pania tak jak wszyscy.
Co? A co żeś nie mówiłeś, że jedziesz? Bym miał z kimś przyjechać. Ja to popuchy dla psa, bo kobieta mówi jedź i jedź, bo... Dzień dobry.
Dobry.
Winerki w jakiej cenie?
Młode.
Winerki te trzy, no.
A bo tu jest samczyk. Te
No ja muszę biało ogonów trochę dobrać jeszcze, nie? Ile?
dwa po 60 zł zapłacić, bo ten jest droższy.
Tamten ile?
Ten 100 zł kosztuje.
To złotkę. A te czarne? Po 60 zł. Przystępne ceny.
No ale papciuchy.
No. A czy wczoraj na Nowym Dworze miał podobne też na tych wielkich takich rabciach i też po 6 dych chciał. No.
W jakiej cenie takie pocztowe? Tipesy mają? Nie. To rodowe są, skówki. Aha. To są tipes chyba dychę, nie? Dzień dobry.
Tamte były takie były późniejsze były.
Dzień dobry. W jakiej cenie takie jasne?
To po dwie dychy cenie, cena do. Tu masz wszystko w parach, to jest jeden na białym ogonie, ten z zielonym znakiem jest luźny.
To z jednego lotu.
Z jednego lotu.
Będziemy na YouTubie.
Tak. Będzie was słychać, bo nagrać to nie wolno
Oglądamy, oglądamy.
Na przyszły tydzień ze 60 sztuk bym wydał tych jasniaków, kurwa, tak?
was, nie? Pocztowe w jakiej cenie?
Mówię. To nie moje, to kumpel zostawił te po 5 zł te.
Po 5 zł.
To? Ile? Chłopie, 6 dyszek.
Wy się nieźle targujecie, chłopce 6, wy dajecie 2, to nawet wy pół drogi się spotkać tu będzie ciężko.
Fajna samiczka, tylko 5. Nie, niech ona, bo ona się spierzy, gołąb jest, to jest młody gołąb, chłop. Ja za samicę dałem stówę.
Jest tak, teraz ją weźmiesz na wiosnę, będzie stała za stówę,
Nie tam przychodzi.
A no właśnie.
nie?
Ona w parę idzie jak tego, no. To ci mówię, nie? To
A w jakiej cenie te peszty?
cenie Budapeszty 60 zł, cała para jest.
Bo
Rabciate.
60 zł za parę.
Tak, cała para jest.
Dzień dobry. Lot? Aha. Sprzedam za... Co ty? Ciągnik? A tutaj w jakiej cenie?
Dwa są do sprzedania.
Słucham?
2,5 dychy cenie.
Po 25 zł.
A siewnik za ile?
Siewnik 1500 z Poznania. W galantnym stanie jest.
Na jakich kołach?
Na od syrenki koła, jeszcze wiesz, na szerokich kołach.
A, wiem, wiem.
No słuchaj, cena do dogadania, no.
Nie, nie, nowszy siewnik ktoś tam potrzebuje.
Jest siewnik, podczepiać i siać, no.
Nie, nie, takiego to on nie kupi. On chce na tych wąskich kołach taki 90 rok, żeby był. Twój to jest 80 rok, albo i nawet nie.
Na skrzyni olejowej skrzyni.
Nie, na suchy, ja mam na suchy 89. Tak.
W jakiej cenie te waszwance?
Ja tak samo mam drugi, mam poznaniaka, to a tego do spółki tam miałem, kurwa, z brajdakiem tam, kurwa, i mówi, weź to sprzedaj, mówi, a sprzedaj.
Po 15 zł siwe waszwance i to widzę, że bez kuprów są.
A ciągnik jaki ciągnik drugi?
Samice macie w nich?
Dwa nury, ale nury to są moje ciągniki, szykowane,
To są dwie pary, czy...
Nie, po jednym samcu samicę Jasiek mi złapał i...
opony nowe, wszystko. Ja na siebie te ciągniki szykowałem, ale szkoda, puszcza ci gania.
Dzień dobry.
Jakie to są rasy?
To jest świergotka i królewska.
Świergotka i królewskie. A w cenach jakich? Tak.
700 i 200.
700 i 200. A te po ile?
A te nywki egipskie po ile? Nie wiem, bo poszedł, przyjdzie za chwilę.
Tutaj właściciela nie ma. Kurki. Nimfy. Za ile?
A nie wiem.
Kurki po ile?
Nie ma chłopa. Ale mówi, że chyba po 40 zł.
Poszedł i zaraz przyjdzie. Trzeba poczekać, można przejść, jak będą potrzebne, to przyjść za chwilę.